Nowy S.T.A.L.K.E.R nie uniknął błędów w trakcie premiery. Co jest ich przyczyną? Czy twórcy będą w stanie je naprawić? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl to długo wyczekiwana kontynuacja kultowej gry z 2007 roku. Po latach prac deweloperskich GSC Game World dostarcza produkcję, która już na pierwszy rzut oka pokazuje, gdzie zainwestowano najwięcej czasu i wysiłku, chociaż gra imponuje, naprawdę imponuje pod wieloma względami technicznymi, nie jest wolna od problemów, które wymagają szczególnego omówienia. Zaznaczam od razu, że nie jest to pełnoprawna recenzja gry, gdyż z tytułem spędziłem ledwo kilkanaście godzin i skupiam się tutaj na analizie bardziej technicznej tytułu, tego co napotkałem od momentu tej pełnej premiery, czyli już po Day One Patchu. Opiszę więc, co działa dobrze, co działa źle, jak można to naprawić na bazie swojego doświadczenia z silnikiem Unreal Engine 5, który jest bazą tej gry, a konkretnie te pierwsze buildy opierały się na wersji właśnie 5.1, ale będą zapewne aktualizowane w kolejnych tygodniach, w kolejnych dniach po premierze. Tytuł ogrywałem na średniej jakości PC, bo 12-rdzeniowy Intel 12 generacji, RTX 3070 Ti i 64 GB RAMu, do tego dysk SSD o odczycie prędkości 7000 MB na sekundę, więc to nie jest wybitny komputer, ale jest bliżej takiego, powiedzmy, przeciętniaka, może kawałeczek wyżej, ale cóż, to też powinno dać, powiedzmy, jakiś punkt odniesienia do tego, jak możemy sobie tutaj poradzić z tą grą bez szczególnie mocnego czy najnowszego po prostu modelu PC-ta. No i dodatkowo jeszcze ogrywałem to na Xbox Series X. Gra jest dostępna w ramach usługi Xbox Game Pass. W zakresie tej recenzji warto nakreślić pewien kontekst. Ja absolutnie rozumiem, że graczy nie obchodzi, jak są tworzone gry. Gracze chcą po prostu dobrego produktu i to, w jakich warunkach powstaje, czy też jakim trudem powiedzmy tutaj deweloperów to wszystko miało miejsce, nie musi nikogo przejmować. Nie sposób jednak nie wspomnieć tego, jakie zespół GSC Game World przeżył trudności w trakcie produkcji ze względu na sytuację w Ukrainie, ze względu na wojnę, która nadal trwa. Spora część ekipy musiała się przeprowadzić do innych krajów, głównie do Czech, a studio zmieniło siedzibę na Pragę. Część twórców nadal jest w czynnej służbie wojskowej, w tym działają blisko frontu, doświadczając koszmaru wojny, jednocześnie tworząc grę, kiedy to możliwe, to co też można było zobaczyć na dokumencie, który GSC Game World wypuścił już jakiś czas temu. Bardzo polecam.
Jeden z deweloperów wręcz zginął w trakcie działań wojennych w Bachmucie w 2022. Nie sposób nie wspomnieć więc o poświęceniu twórców zarówno dla projektu, jak i dla swojej ojczyzny. Osobiście mam nadzieję, że konflikt skończy się z jak najbardziej korzystnym dla Ukrainy wynikiem, bo to też będzie wynik bardziej korzystny dla nas, ale zaznaczam też jedno, ta sytuacja nie wpływa na moją ocenę i analizę techniczną gry. Będę ją analizował jak każdy inny tytuł, więc przejdźmy do konkretów. Największym technicznym atutem drugiego Stalkera jest bez wątpienia atmosfera i oprawa środowiskowa. Twórcy, wykorzystując możliwości właśnie piątego Unreala, stworzyli niesamowicie autentyczny świat zony, który z pewnością zadowoli fanów oryginału. Roślinność w grze zasługuje na szczególną uwagę. Świat gry charakteryzuje się imponującą gęstością wegetacji, która rozciąga się aż po horyzont. Tereny są zawsze odpowiednio porośnięte drzewami, krzewami, trawą. Jest po prostu gęsto, co tworzy przekonujące wrażenie opuszczonego dzikiego obszaru. Warto jednak zaznaczyć, że ze względu na właśnie wersję 5.1 silnika roślinność ma pewne ograniczenia. Nie wykorzystuje chociażby Nanite'a, co skutkuje standardowymi poziomami detali zmieniającymi się wraz z odległością do gracza. Jest to jeden z tych punktów zapalnych gry. Jeżeli twórcy zaktualizują silnik, z pewnością zyskają nieco milisekund frame time'u i przy okazji jeszcze jakości właśnie prezentowanego foliage'u, tak, czyli i drzew, i traw, i tak dalej. Trzeba też przyznać, że ciężko zauważyć stuttering z powodu kompilacji shaderów, gdyż te zostały bardzo dobrze zebrane w fazie właśnie składania PSO Cache, czyli Pipeline State Objectów. I co prawda na starcie budują się dość długo i czasami budują się prawie że przy każdym uruchomieniu, to też zależy, ale opłaca się to w samej trakcie gry i przygotujcie się jednak, że każda łatka od twórców może przynieść dodatkowe shadery do przemielenia lub ich restart, więc no to przeliczanie, ta kompilacja shaderów może się zdarzyć dość często, ale łatwiej się to trawi, jeżeli to jest tam raz na uruchomienie, a nie w trakcie samej rozgrywki. Modelowanie obiektów i tekstury stanowią tutaj kolejny mocny punkt gry. Przy rozmiarze instalacji sięgającej powyżej 150 giga na PC widać, gdzie wykorzystano tą przestrzeń. Tekstury w całej grze charakteryzują się wysoką rozdzielczością, a każdy zardzewiały element czy kawałek złomu prezentuje się imponująco nawet z naprawdę bliskiej odległości. Dzięki wykorzystaniu właśnie Nanite'a tutaj, i to widać też właśnie w trakcie analizy ramki, detale geometryczne w static meshach, takie jak cegły, zaprawa murarska, połamany beton, no generalnie wszystkie statyczne elementy zachowują wysoką jakość niezależnie od dystansu obserwacji. Problem w tym, że obiekty przygotowywane pod Nanite muszą po prostu zajmować więcej w trakcie właśnie i w pamięci, i na dysku, i to też generuje większy rozmiar właśnie instalacji, stąd trzeba nauczyć się akceptować, że gry przez tą technologię będą coraz bardziej pęcznieć. Szczególną uwagę zwracają tutaj też modele broni, które stanowią znaczący postęp, można powiedzieć, w porównaniu z oryginałem z 2007. Animacje są płynne, poziom szczegółowości jest naprawdę imponujący, każda broń pokazuje realistyczne oznaki zużycia, które są szczególnie widoczne podczas zacięć i materiały użyte do stworzenia broni zasługują na szczególne wyróżnienie. Widoczne są wyraźne zróżnicowania pomiędzy metalowymi częściami, drewnianymi elementami. Naprawdę tutaj widać bardzo duże postaranie. Właśnie kolby, chwyty, to wszystko bardzo mocno się wyróżnia. Twórcy albo sami mieli odpowiednie doświadczenia, albo skonsultowali właśnie te wszystkie sprawy ze specjalistami, którzy mieli kontakt właśnie z bronią. Stąd wiedzą, jak funkcjonuje, co się może z nią dziać. Mnie niezwykle zachwyca to, w jaki sposób oddano fakt, że broń się czasami zacina i co należy z nią wtedy zrobić. Te wszystkie animacje są tak dopracowane, naprawdę jestem tutaj pod dużym wrażeniem, a nie widzi się tego zbyt często w grach. System pogodowy to też jest naprawdę coś na duży plus. Stanowi kolejny właśnie ten element, który buduje immersję. Oprócz standardowych opadów deszczu z ciemnymi właśnie chmurami wolumetrycznymi, gra oferuje bardziej egzotyczne zjawiska atmosferyczne, charakterystyczne dla właśnie świata Stalkera. Mamy te wyładowania, anomalie i tak dalej. Właśnie dostajemy tutaj burze, które nadają żółtawy odcień. Wszystko właśnie jest pełne tych unoszących się w powietrzu cząsteczek, więc tutaj system VFX-u właśnie partikli jest naprawdę dobrze zrobiony. Także anomalie pogodowe właśnie i te efekty świetlne im towarzyszące, zwłaszcza te wyładowania atmosferyczne też naprawdę robią robotę, czyli to, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi od strony oprawy audiowizualnej, jest tutaj naprawdę wycyzelowane na bardzo wysokim poziomie. Cutscenki, udźwiękowienie też są całkiem solidne, co prawda powiedzmy model nie wykorzystują tutaj MetaHumana, więc można było tutaj jeszcze trochę lepiej, że tak powiem, dociągnąć. Jeżeli chodzi o same modele postaci, wciąż mamy tutaj no naprawdę dużo tych przerywników filmowych, chociaż wciąż w umiarkowanej ilości. Wszystkie cutscenki prezentowane są z perspektywy pierwszej osoby, czyli tak jak chociażby w Call of Duty. Modele postaci charakteryzują się przekonującą mimiką, dobrze synchronizowane są z dialogami, zwłaszcza w dubbingu, gdzie mamy osobno, przynajmniej ja mam w swojej wersji wersję po ukraińsku i po angielsku i nie ma tutaj tego sztucznego, takiego słowiańskiego, że tak powiem, akcentu, jeżeli chodzi o angielski, tylko mamy poprawny angielski i dobrze też brzmiący ukraiński. Do tego mamy oczywiście napisy po polsku, angielsku i tak dalej, więc tutaj wszystko jest cacy. Ja bym jeszcze preferował tryb po ukraińsku z lektorem, takim jak z lat 90. Naprawdę chętnie bym dopłacił za to, żeby mieć właśnie tego takiego oldschoolowego lektora właśnie z lat 90., to wtedy byłby jeszcze taki mocniejszy klimat jak dla mnie, ale to dlatego, że jestem starym dziadem. I no naprawdę tutaj wiele tych elementów jest zrobionych na wysokim poziomie. Dodatkowo jeszcze trzeba właśnie przyznać twórcom, że zrobili tutaj dużo rzeczy po staremu, w sensie nie korzystali ze wszystkich fajerwerków tam, gdzie nie jest to konieczne, po to, żeby osiągnąć jakiś powiedzmy konkretny wizualny cel, tak? Jeżeli mogli gdzieś korzystać z Nanite'a, to go wykorzystali, jeżeli nie, to zrobili grę właśnie na odpowiednim LOD stacku, czyli Level of Detail, i działa to dzięki temu no, lepiej niż gdyby próbowali na siłę zrobić jakieś inne rozwiązanie, więc trzeba przyznać, że tutaj twórcy, zwłaszcza od assetów, mieli naprawdę dużo doświadczenia, zrobili dużo rzeczy naprawdę pieczołowicie, więc tutaj można tylko się tym zachwycać, bo to wszystko naprawdę pięknie buduje klimat. Do analizy zabrałem się klasycznym podejściem, więc wpiąłem się do tytułu RenderDociem i VTune'em, by sprawdzić, jak wyglądają instrukcje na GPU i CPU, by wyciągnąć bardziej szczegółowe wnioski. I mimo ogólnie wysokiego poziomu oprawy wizualnej, gra nie jest wolna od niedociągnięć. Jednym z głównych problemów jest kwestia rzucania cieni przez źródła światła, albo raczej jego braku. Wiele źródeł światła w grze nie generuje cieni, co jest szczególnie widoczne przy ogniskach, gdzie zgromadzeni wokół nich ludzie nie rzucają cienia od płomieni i dużo generalnie takich nagłych, dynamicznych elementów, jeżeli chodzi o generowanie cieni, właśnie dużo źródeł światła, które mogą dynamicznie rzucać te cienie, są albo wyłączone, albo źle skonfigurowane. Co jest dziwne, zwłaszcza że w poprzedniej części, nawet w tej grze z 2007, te efekty były dostępne i tutaj przyczyn może być kilka. Mogą być to właśnie złe ustawienia na obiektach, ale też automatyczny system limitowania rzucanych cieni w zależności od po prostu wydajności gry. Jeżeli frame time tytułu jest zbyt wysoki, czyli mamy niskie FPS-y, no to efekty mogą być po prostu samoczynnie wyłączane. Tutaj się o tym przekonamy pewnie dopiero po paru łatkach. W przypadku systemu Lumen, czyli tego, który odpowiada za globalne oświetlenie w grze, przysparza tutaj Cóż, sam system przysparza trochę problemów. Właśnie w drugim Stalkerze wykorzystuje się programową implementację Lumena, czyli bezsprzętowo wspieranego RTX-a, po to, by efekty działały na każdej platformie i opiera się głównie na Informacjach z przestrzeni ekranowej, właśnie, czyli jest tam Screen Space Reflections do generowania rozproszonego oświetlenia i odbić i prowadzi to do typowych problemów znanych właśnie z Unreala, takich jak przecieki światła czy niestabilne cienie, szczególnie widoczne w pomieszczeniach z dużymi otworami na zewnątrz. Natomiast poprawiono to w wersji chyba 5.3, a na pewno w 5.4 już jeżeli chodzi o Unreala, to będą te efekty działały lepiej, więc aktualizacja tutaj z pewnością pomoże twórcom. Jeżeli chodzi o wersję konsolową, bo też chwilę pograłem na Xbox Series X, no to widać tutaj szereg różnic w porównaniu z wydaniem na PC-ta. Pierwszą zauważalną jest oczywiście niższa jakość i niższa gęstość roślinności, chociaż wersja na Xboxa nadal wygląda całkiem nieźle, no to widać, że jest tutaj po prostu gorzej. Jakość cieni również różni się pomiędzy platformami, no i Series X w trybie wydajności oferuje niższą jakość właśnie tych Virtual Shadow Map, które są wykorzystywane do tego, by w wydajniejszy sposób obiekty w świecie rzucały cień pod wpływem właśnie systemu iluminacji. No i widać tutaj większą niedokładność, widać częstsze migotanie cieni na powierzchni, bo po prostu one są cały czas tam inwalidowane i gdzieś tam dostajemy te zakłócenia. Tryb jakości na Series X zbliża się pod tym względem do wersji PC, tryb właśnie wydajności dostaje już tutaj mocny wpierdziel na jakości. Jeżeli chodzi o właśnie też dalej Lumen, został znaczony on uproszczony na konsoli, przekłada się to na niższą jakość samych nawet pól rysowania, czyli Assigned Distance Fields, używanych do śledzenia promieni, co prowadzi do gorszej jakości efektów, większych deformacji obiektów w odbiciach, częstszych błędów w globalnym oświetleniu i szczególnie widoczne jest to właśnie w trybie wydajności, gdzie mamy niższą rozdzielczość wewnętrzną i uproszczony lumen i to wszystko jakby robi nam straszne mydło na ekranie. W podobny zresztą sposób jak w właśnie drugim, w remake'u drugiego Silent Hilla na piąte PlayStation. Chociaż tam też to mydło jest troszeczkę z innych powodów dodatkowo. No i oczywiście mamy tutaj kwestię problemów z upscalingiem, ale do tego jeszcze za chwilę. I te wszystkie glitche w większym lub mniejszym stopniu zostaną naprawione, gdy twórcy zrobią aktualizację po prostu do silnika wersji 5.4. 5.5 może być niestabilne, ale nie zaszkodziłoby, żeby przynajmniej do 5.4 podskoczyli. Ten update nie powinien być szczególnie bolesny. Tam rozwiązano wiele problemów z Lumeną oraz wprowadzono Nanite dla foliage'u. Nie dość, że poprawi to jakość wyświetlania, to poprawi też wydajność gry i właśnie teraz tak spójrzmy troszeczkę na samą wydajność.
Jeżeli chodzi o analizę rozdzielczości na konsolach, no to widać tutaj znaczące różnice, no bo dla Xbox Series X w trybie wydajności mamy rozdzielczość 864p do 1152p i rekonstrukcję obrazu przez TSR, który znów zapewnia niskim kosztem dużą kompatybilność, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, natomiast mamy tragiczne mydło właśnie i najgorsze to jest to, że w grze mamy dużo partikli i wykorzystując te gorsze upscalery, czyli TSR czy XeSS, to zauważalnie mamy dużo tych rozmyć, które się ciągną po prostu za chociażby właśnie różnymi cząsteczkami, liśćmi i tak dalej, i tak dalej. To wszystko robi nam smugi na ekranie, co wygląda po prostu paskudnie. W trybie jakości mamy wyższą rozdzielczość, lepszą jakość obrazu kosztem wydajności oczywiście, no bo w trybie wydajności próbujemy osiągać 60 fps, co się naprawdę słabo udaje i rzadko kiedy faktycznie mamy stabilne 60 fps, natomiast w trybie jakości no te 30 fps trzymamy znacznie bardziej stabilnie. Warto zauważyć, że niskie rozdzielczości bazowe są też spowodowane wysokimi wymaganiami technologicznymi, takimi właśnie jak Virtual Shadow Mapy, Lumen, Nanite i rozbudowana roślinność. System rekonstrukcji obrazu, właśnie ten Temporal Super Resolution TSR, pomaga w poprawie ostatecznej jakości obrazu, natomiast nie jest w stanie w pełni zamaskować tych wszystkich mankamentów. Oczywiście na PC mamy więcej opcji, jeżeli chodzi właśnie o rekonstrukcję obrazu, bo XeSS, FSR, o ile dobrze pamiętam, jest w wersji 3.1 i DLSS w wersji 3 robią robotę i standardowo DLSS daje najlepsze efekty i najmniejsze rozmycia, FSR, ale to tylko oczywiście na kartach NVIDII. FSR najmniej obciąża CPU, ale daje najwięcej artefaktów, a XeSS poza właśnie GPU Intela daje najsłabsze wyniki. Przepraszam, właśnie, bo FSR inaczej. TSR to jest najtańszy i najgorszy, FSR jest najbardziej uniwersalny, ale no właśnie daje lepsze wyniki wizualne, ale najbardziej tutaj może obciążać CPU. To raczej w tą stronę wygląda. No i XeSS powiedzmy na kartach Intela może dawać tutaj mimo wszystko najlepsze wyniki, ale generalnie no, z kartami AMD czy NVIDII nie współpracuje najlepiej. Jednym z najbardziej właśnie znaczących problemów technicznych jednak drugiego Stalkera jest jego wydajność na wszystkich platformach. Na PC gra wykazuje szczególnie wysokie obciążenie procesora, co prowadzi do znaczących spadków liczby klatek na sekundę, nawet na nowszych konfiguracjach sprzętowych, i problem ten jest szczególnie widoczny w lokacjach z dużą liczbą NPC-ów lub podczas intensywnych walk. Gra częściej potrafi się utrzymać przy 30 klatkach na sekundę niż 60. 60 na konsoli to jest duża rzadkość, a płynne funkcjonowanie na PC wymaga bardzo mocnego sprzętu. Optymalizacja gry na obecnym etapie wymaga jeszcze sporo pracy, chociaż już społeczność zajęła się pewnymi aspektami gry na tyle, na ile to możliwe i wypuściła mody, które poprawiają wiele elementów po prostu przez modyfikację parametrów właśnie silnika, te, które są przynajmniej dostępne z poziomu gdzieś tam konsoli, więc mogli pewne modyfikacje gdzieś tam wprowadzić. Wciąż widać cały czas problem z zarządzaniem pamięcią, właśnie wczytywaniem wszystkich elementów, wykorzystaniem wielowątkowości. Mamy tam bardzo słabe zrobione asynchroniczne operacje. Streaming tekstur i assetów też jest właśnie średni, bo ten popping jest widoczny, a dodatkowo jeszcze często wchodząc do danego obszaru widać, że mamy twarde referencje w obiektach i pewnych assetach, przez co dostajemy wręcz freeze'ów ekranu, co jest no niedopuszczalne. No i oczywiście mamy całą stabilność frame pacingu, tutaj mamy wszystko to na słabym poziomie. Wiele scen posiada tragicznie wielką liczbę draw calli, przekraczającą między 30 a nawet 50 tysięcy właśnie instrukcji. To zdecydowanie za dużo i widać tutaj efekty łączenia dwóch pipeline'ów renderowania, właśnie klasycznego foliage'u i postaci oraz Nanite'a dla statycznych mesh, a do tego jeszcze Lumen i to wszystko się składa na niestety taki niezdrowy miks moim zdaniem. Najprostszym wnioskiem będzie tutaj aktualizacja silnika do wersji właśnie 5.4, unifikacja rozwiązań tam, gdzie to możliwe. Myślę, że wtedy zredukujemy draw calle, poprawimy wydajność i poprawimy też efekty graficzne dzięki temu. Bardzo niepokojący jest jednak fakt, że gra bardzo źle korzysta z zasobów właśnie CPU. Wielowątkowość jest tutaj słabo wykorzystywana i widać, jak bardzo źle gra korzysta z przetwarzania animacji, logiki postaci, nawigacji. Gra wydaje się mieć stałe zużycie CPU w zależności od liczby NPC-ów w zasięgu wzroku, co wskazuje, że GSC nie skaluje w ogóle tick rate'u postaci i wszystkich komponentów. Jeżeli twórcy odpowiednio ustawią anim blueprinty, wykorzystają budżetowanie ticku animacyjnego, skorzystają z Significance Managera, lepiej wykorzystają wątki, no to gra skorzysta na tym w zauważalny sposób. Najłatwiej sprawdzić, w jakiej skali jest to problem, gdy zetniemy efekty do oporu, odblokujemy klatki, więc na mocnych PC-tach dostaniemy pewnie 100 plus klatek i więcej i będziemy przemieszczać się pomiędzy klastrami lokacji. Widać zauważalne spadki, czy nawet freezy i stop klatki w skrajnych przypadkach. Tak samo, gdy wyjdziemy do lokacji, gdzie mamy więcej niż 2-3 NPC-ów, gra zaczyna wyraźnie zwalniać zarówno w otwartych przestrzeniach, jak i bunkrach czy budynkach. Z racji właśnie tego obciążenia CPU warto mieć na uwadze, że część zabiegów związanych z GPU nie będzie miało znaczenia, stąd twórcy będą musieli się nad tym aspektem pochylić w pierwszej kolejności, gdyż pamiętajcie, że raz, że draw calle muszą być przygotowane na CPU, przynajmniej częściowo, nawet jeżeli wielowątkowo, to dalej. No i dodatkowo jeszcze Macie samą obsługę upscalingu, która też wymaga zaangażowania CPU i też kosztuje swoje, więc tym samym bez poprawy CPU nie ma tutaj poprawy GPU. Gdy odblokują sobie nieco właśnie frame time'u na CPU, na procesorze, będą mogli lepiej dotrzeć. Upscaler, który również zużywa właśnie ten czas. Na pewno istotną rzeczą od strony doświadczeń użytkownika będzie włączenie cieni oraz poprawa oświetlenia, a to ma szansę zadziałać znacznie lepiej właśnie na zaktualizowanej wersji silnika. Jakby tego było mało, dużo problemów leży w kwestii zarządzania danymi, właśnie pamięcią i czasami ładowania, i tutaj przechodzenie pomiędzy lokacjami działa miejscami naprawdę, naprawdę koszmarnie. I to jest efektem źle skonfigurowanego i obsłużonego strumieniowania danych oraz wielu twardych referencji pomiędzy obiektami. Prawdopodobnie mają albo swój system, bo wątpię, żeby korzystali z właśnie tutaj World Partition, albo mają go źle skonfigurowanego, przez co myślę, że tutaj w pierwszej kolejności musieliby zamienić twarde referencje miękkimi, pocisnąć bardziej w asynchroniczną obsługę danych. Dodatkowo twórcom ułatwi życie wykorzystanie Direct Storage i IOStore, które przyspieszą ładowanie danych do kompresji tekstur. Nie zaszkodzi oczywiście optymalizacja assetów, przynajmniej tych, które zżerają najwięcej pamięci. Myślę, że jeżeli przemyślą dobrze, jak dzielą level na klastry, nie wiem, czy właśnie korzystają tutaj z World Partition, czy nie, ale jeżeli nie i mają swój customowy system, to muszą naprawdę dobrze podzielić sobie te wszystkie dane, te wszystkie asety na klastry i przypilnować, żeby na przecięciach tych klastrów nie było żadnych obiektów, bo wtedy one nie będą prawidłowo obsługiwane i odładowywane czy ładowane wtedy, kiedy trzeba, więc to też jest dodatkowe dla nich na pewno wyzwanie, na którą muszą się pochylić, żeby to doświadczenie było płynne, bo faktycznie czasami jest makabra. Ostatecznie jednak S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl to jest technologicznie naprawdę ambitny projekt. Dla mnie to jest taki Fallout trójwymiarowy, tyle że bez różnych bezpieczników, daje większą swobodę, wymaga więcej od gracza. Czasami powiedzmy niektóre rzeczy UX-owe są też niedopracowane, ale do tego jesteśmy się w stanie przyzwyczaić, zwłaszcza fani pierwszej części. Natomiast no, jest to doświadczenie jak dla mnie niesamowite, niesamowicie klimatyczne, tylko że jest psute po prostu przez te wszystkie problemy techniczne. I myślę, że tutaj, cóż, spełnia na pewno te nadzieje pokładane właśnie w tym aspekcie audiowizualnym, w klimacie, tego typu rzeczach. Tutaj wszystko jest na poziomie, natomiast no, muszą tutaj twórcy jednak poprawić technikalia. Mamy z jednej strony właśnie imponującą oprawę graficzną, Jakość środowiska, właśnie gęstość tego wszystkiego, dużo dobrego detalu, naprawdę bardzo fajnie zrobione bronie, świetny klimat, świetna pogoda, te cutscenki, udźwiękowienie, jak jeszcze można się przywalić do modeli postaci, to jednak ostatecznie te cutscenki są też dobrze zrobione, jednak nie można pominąć znacznych problemów technicznych, właśnie tragiczna optymalizacja, problemy z wydajnością, ograniczenia w implementacji technologii oświetlenia, masa kompromisów, które trzeba było poczynić po to, by gra była jakkolwiek funkcjonalna. I przed premierą wersje recenzenckie były znacznie mniej optymistyczne i gra brzmiała na znacznie gorszą, niedopracowaną również w zakresie logiki funkcjonowania, a wręcz niegrywalną. Stąd zastanawiam się, dlaczego niektóre serwisy dały wtedy już ocenę poziomu 8, dlatego, bo ja rozumiem poświęcenie pewnych funkcjonalności dla klimatu, ale ta gra bywa naprawdę niefunkcjonalna nawet po łatkach, a ponoć było gorzej. I jasne, Stalker jest mniej przystępny niż większość gier i bardzo dobrze, natomiast faktycznie Day One Patch swoje zrobił. Gra mimo to wymaga jeszcze kilku miesięcy pracy, gdyż roi się w niej od problemów, ale akurat takich, które są jak najbardziej do rozwiązania. Właśnie tam nie wydaje mi się, że jest tak dużo problemów na poziomie designu. Można parę rzeczy lepiej skomunikować, ale generalnie tam pod tym kątem jest wszystko na poziomie. Tutaj bardziej jest kwestia technikaliów. I kolejne łatki już teraz są nanoszone, są zapowiadane i z pewnością nadejdą właśnie następne. Dlaczego jednak premiera nastąpiła teraz, możecie się zastanawiać, bo wydaje się, że jeszcze brakuje tutaj paru miesięcy pracy. Jednym z głównych powodów może być właśnie fakt umowy z Microsoftem, który wymaga premiery w określonym czasie. Zieloni zdecydowanie tutaj na grze nie stracili, gdyż tytuł pomimo wydania na Xbox Game Pass nadal sprzedał 1 000 000 sztuk w zaledwie dzień od premiery, tam niecałe 2 dni, ok. Wciąż jest to niesamowity sukces, któremu nierzadko największe studia mogą pozazdrościć. Już pomijając kwestię jednoczesnych graczy na Steamie, która tam liczba sięgała 113 chyba tysięcy, czy nawet więcej, a to był tylko Steam, gdzie na Game Passie jednak tych użytkowników może być znacznie, znacznie więcej. Stąd, mimo tych problemów, drugi Stalker pozostaje imponującym osiągnięciem technicznym, szczególnie biorąc pod uwagę trudne warunki, w jakich powstawała gra, jednak wciąż tutaj no, trzeba tej pracy, trzeba więcej pracy. Z odpowiednimi poprawkami i optymalizacją w przyszłych aktualizacjach gra ma potencjał, by stać się naprawdę jednym z ciekawszych tytułów, jeżeli chodzi właśnie o stworzenie gry, o wykonanie jej pod kątem i artystycznym, i technologicznym. Natomiast no tutaj muszą jeszcze, zwłaszcza ci ludzie od warstwy technicznej, popracować nad tytułem. Sam grę kupiłem z sentymentu, to się przyznaję. Jeszcze zamówiłem ją w preorderze, tu głównie też właśnie z tego sentymentu do pierwszej części i chęci wsparcia deweloperów. Natomiast sam osobiście, tak jak też wielu recenzentów zaleca, którzy nie lecą w jakiejś skrajności, i wstrzymują się na przykład wręcz od ocen w tym momencie, mówią: poczekajcie. I ja też właśnie sam poczekam kilka tygodni, zanim na poważnie zabiorę się za eksplorowanie zony, po to, by po prostu mieć to doświadczenie bardziej płynne i bardziej pełne. Natomiast tak jak już tutaj zaznaczyłem, dużo tych rzeczy technologicznych jeszcze trzeba dotrzeć. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Wielkie dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w następnych materiałach na Okiem Deva.